Yo, siemano, z tej strony Macioch, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, znowu sobie gramy w Bedwarsy, jest ze mną Abra oraz Agentix,
Elo!
Siema.
czyli dwóch mega, mega dobrych graczy i dzisiaj będą mnie kierować na Bed Wars.
Mega dobry. Dwóch mega do...
Mega, mega dobrych gościu, najlepszych w Polsce.
no mega dobrych. Eee, zwłaszcza jak ja mam siedemdziesiąt gwiazdek na bed...
A ja mam cztery gwiazdki, a Agentix ile ty masz?
Mm.
Ja mam... Zaraz, zaraz dokładnie powiem, kropeczkę.
Tak z czterysta trzydzieści
Tysiąc,
czterysta pięćdziesiąt.
bym strzelał.
tysiąc pięćset ma Agentix, tylko nie chce się chwalić. Słuchajcie, Um, mi w Bedwarsy idzie ogólnie coraz lepiej, no ale nadal potrzebuję dwóch mentorów, którzy będą mi pokazali, jak się gra. I dzisiaj poprosiłem ich, żeby pokazali... Abra, Abra, ja to widziałem.
Eee, co?
Właśnie mówię o tym, że potrzebuję mentorów, a Abra sobie sparł po prostu przy budowie mostu. W każdym razie chciałem powiedzieć, że będziemy próbowali zrobić jakiegoś trolla kozackiego, a ja się...
Nie no, zabudujemy pewnie typków w bazie.
Dobra, gościu.
Potem może byśmy zrobili tak, że spróbujemy ich zabić na przykład samymi silverfishami. Mamy parę pomysłów, więc...
A ja nigdy takich rzeczy nie robiłem, nie wiem nawet, na czym to polega, ale chcę jakiegoś trolla odstawić konkretnego.
No więc będzie spoko. Więc subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapeczkę i w ogóle tam wszystko.
Tutaj by... Na tym będziemy się skupiać. No i właśnie, tak jak powiedział Abra, pamiętajcie, żeby zostawić
Czerwony tak na ciebie.
Kurde.
subskrypcję, dzwoneczek i łapkę w górę, bo teraz to jest bardzo ważne, jest nowy kanał i gościu codziennie są minigierki. Także no wiesz, gościu łapeczka i lecimy tutaj z trollem ostrym na Bed Wars.
O nie.
Ej, żółci się dobudowali do diamentowej wyspy.
Ojej, ja mam mało H P strasznie.
Omega, ale ty raczej patrz, czy ktoś się do nas dobudowuje, nie?
Zaraz, a może mi się uda coś zrobić.
Tak, ja na razie tutaj zostanę na wyspie, aż chłopaki ogarną sobie jedną drużynę, pokonają ich i dopiero wtedy będziemy atakować.
Ty no, stary, póki co powiem ci, że niebiescy i czerwoni są naprawdę dobrzy.
Mm, a będę budował nam łóżko, tak.
Tak serio są dobrzy.
Gościu, ja tutaj y, endstone'em, tak? Mamy zabudowywać, czy drewnem?
Ej, jakbyś miał ty... Yy, i tym, i tym najlepiej.
Dobra, y, to na razie lecimy z endstone'em.
Jakbym miał T N T, niebiescy nie mieliby łóżka. Ja jestem tak kampię u nich, że stary.
Bang, pu. Gościu, tutaj będzie taki grane łóżko z endstone'a. Nikt się tu do, do nas nie wbije, takiej szansy nawet nie ma. Raz, dwa.
Ja tu idę, abrze pomogę trochę.
Lecimy. Dobra.
Rozwaliłem, rozwaliłem, nice! Nice.
No właśnie, słuchaj.
Rozwaliłem łóżko niebieskim.
Okej, no to teraz ciśnij z nimi.
Woo!
Ja tutaj patrzę, ale nie widać się.
Znaczy zginąłem, ale zrobiłem tą najgorszą robotę, więc spoko.
Aha, dobra. No to jest najważniejsze na pewno. Już mamy zabudowane łóżko dwoma, dwoma warstwami, także
Ty, to,
Rozklepałem jednego.
staram się robić, co do mnie należy, gościu.
to weź e, chodź Maciek do niebieskich.
Ale ja potrzebuję mieczyk jakiś lepszy.
Agent, jakbyś mógł chwilę podefować.
Dobra, przynajmniej to zrobię.
Ojej, ha, tam umrę.
Okej. I lecimy z...
Umarłem już.
Lecimy do niebieskich, tak? Mam lecieć?
No, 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 to agent, weź po, po, podefuj chwilę, a my pójdziemy dobić niebieskich.
Dobra.
Może Maciek kogoś zabije, będzie spoko.
Ale tu jest czerwony, patrz. Ja się go boję.
No to czekaj, zaraz go rozwalimy, spoko.
On też leci do niebieskich. Może on ich pyknie, a my go dobijemy. To jest plan.
A my dobijemy czerwonych, siema.
To jest plan.
No dobra,
Ja mam pomysł, skoro
O
możemy go
już
gościu, tutaj lecimy.
pyknąć.
Ja nie mam... Oj, a nie, jednak mam budulca.
żaden żółty nie jest na środku, to bym poszedł do czerwonego.
Już myślałem, że nie będę mógł się budować. Dobra, widzę niebieskich.
Dobra, spróbuję pyknąć tego czerwonego, żebyś tam miał jakiegoś finala.
Ja jestem za tobą. Patrz, oni się klepią. Dajmy, dajmy im się wybić.
Dobra, zabiłem tego czerwonego. Chodź, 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 no, dobij, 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 dobij.
Klepie, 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 klepie.
Za, chociaż jednego.
Dobra, jest, udało mi się.
Nice.
I tutaj jest jeszcze jeden typek.
Nice, ja zginąłem.
O, patrz, on się zabudowuje. Co, co ty robisz, typie?
Dobra, rozwalaj go, rozwalaj go, typie.
O nie!
I typów nie ma ewidentnie.
O nie, ja mam... A, ja mam pół serca! Nie,
I co,
Znaczy, ja
muszę, muszę umrzeć.
zginiesz?
zniszczę w ogóle czerwono.
Gościu, no niestety umarłem, ale on mnie zaczął klepać, kiedy po prostu nie ogarniałem. Nie ogarnąłem tego, ale jeden final kill jest.
Dobra, to wbijaj... Wbijaj do czerwonych, bo tam też ich rozwaliliśmy. I patrzcie, żółci próbują już do nas podchodzić powoli. Więc no niedobrze, niedobrze.
Ja jestem u nas na wyspie i... No dobra, rzeczywiście są tutaj żółci, widać, że się próbowali budować.
Ja skoczę.
Ja chyba zostanę na wyspie, słuchajcie. Jeżeli mam drewniany mieczyk, bo się, bo zginąłem, to lecieć od razu z drewnianym, czy czekać na, na kamienny albo nawet na żelazny?
A, możesz poczekać, możesz poczekać, nic ci tam nie szkodzi, wiesz, nigdzie nam się nie spieszy, tak?
Dobra, yy, bo to jest za osiem golda, kosztuje? Żelazny?
E, gdzie, nie, dziesięć za dziesięć żelaza. Więc tanio jest.
Nie, yy, kamienny jest za dziesięć żelaza, a żelazny.
Dobra, rozwaliłem wszystkich czerwonych. No, a ty powiedziałeś jaki? A żelazny za siedem
Aha.
A, siedem.
golda, ale nie, żelazny to wiesz, to teraz nie kupuj, szkoda, szkoda kasy na niego.
A no dobra, bo już chciałem kupić i zapomniałem sobie kupić toolsy, a to jest mega ważne.
Dobra, został jeden niebieski. Idź go dobij.
Żółty się do nas buduje.
Bank, zrobimy tak, odłożymy sobie to i zrobimy gościu tutaj lecimy.
Okej, okej, okej. To agent, ty się z nimi pobaw, a ja Maćkowi załatwię fraga na niebieskim, chodź.
Tak, ja lecę za tobą, ja mam T N T jak coś, a w ogóle czyje łóżka zostały? Jeszcze tylko jedno, tych, tych żółtych.
Tylko jedno, ale go nie rozwalamy, nie, nie rozwalamy, bo robimy trolla.
No tak. A ja kupiłem tak z... Yy, odruchowo po prostu, bo zawsze kupuję T N T w miarę na początku. Pum, bo to jest...
Tylko że ja mam drewniany miecz, więc ja mu za dużo nie zrobię, ale zobaczymy.
No ja mam kamienny, więc też mu za dużo nie zrobię, ale jak jest jeden, nas jest dwóch, także na pewno go pyknie. O gościu!
Wow! Ja już mam dwa serduszka, nie?
Ale... A gdzie on jest w ogóle?
Jest na niewidce! Na niewidce tutaj jest, z żelaznym enchantowanym mieczem. Trafiłem go, więc już go widzisz na pewno.
O stary. O gościu, dobra, jest tutaj.
Omg.
O nie, o nie!
Czy on do nas idzie, czy nie?
No jak to się stało? Ja cię nie mogę.
Ale stary, on miał enchantowany żelazny miecz, więc spoko, on miał dużo lepsze itemy.
Ale znowu mnie zaczął bić, jak kompletnie tego nie ogarnąłem, no to jest jednak trochę brak wprawy, gościu. Pewnie agentix abra by go pyknęli, jakby mieli więcej życia.
Dobra, nie, do niego musimy pójść. Musimy...
Dobra.
Ja miałem dwa serca, bo mnie fireballem wyrzucił w powietrze.
No jak ja się ogarnąłem, gdzie on jest, też miałem dwa serca, także no nie miałem szans. I co? Musimy go załatwić i lecimy trollować żółtych. Goście, no.
Okej, on tutaj cały czas siedzi.
Już coraz ciężej ich tak trzyma, żeby do nas przyszli.
Ma T N T.
Puk, puk, puk. Mogę sobie kupić tak, raz, dwa, trzy.
Znowu mnie próbuje wysadzić.
I jeszcze sobie pozbieramy na wełnę, bo to na nożyczki, bo to też może się jeszcze przydać.
Je jabłko. Oj, nie jest ciężko.
No i gość, i co tam będziemy robić?
Ja tutaj jestem u tego niebieskiego, ale mówię, ja samemu nie mam szans, bo ja mam drewniany mieczek, gościu. No. A on ma żelazny, enchantowany, rozumiesz to?
A ci żółci mm, wbijają się do nas, czy nie? Czy oni odpuścili?
Oni są tak słabi, że no, po prostu to będzie no, przednia zabawa z nimi.
A gdzie ty jesteś, agent, w ogóle? Bo ja cię dawno nie widziałem. A, tutaj jesteś, dobra.
Dobra. Niebieski ma połowę H P, nie?
Akurat umarłem, dlatego tak się spełniłem.
Mhm.
Dobra, to co robimy? Ty widzę, że nie chcesz dobijać tego niebieskiego. Chodź, agent, zabijemy go, jak Maćkowi się...
Chcę, chcę!
No właśnie widzę, jak chcesz.
To.
Mam, kupiłem żelazny mieczyk specjalnie dla tego niebieskiego. Mam żelazny mieczyk.
No dobra.
A, bo ja ma armora nie mam, dlatego, dlatego zginąłem.
Już masz, już masz.
Masz.
Na pewno?
Dobra,
A kto mi go kupił?
Tak.
agent, chodź na szybko, rozwalimy go.
Nie, ja lecę za tobą, ja to zrobię.
Musimy we trzech.
Dobra. Ja pomogę wam.
Musimy we trzech, najwyżej stracimy łóżko, najwyżej będzie śmiesznie, dawaj.
Ale skąd mi się armor pojawił, goście, bo ja tego nie
Dobra.
No bo kupiłeś go sobie za dwanaście golda.
ogarnąłem. Tak, to już nie pamiętam tego, ale dobra. W takim razie możemy lecieć.
Dobra, agent, lecisz?
Tak, biegnę.
Bum.
Ty no, nie widzę go.
Może on też gdzieś uciekł, a znowu, może znowu niewidkę sobie ogarnął.
Żółci na pewno nam już wbijają i to łóżko niszczą.
O mega, no stary, serio.
Gdzie, gdzie jest ten niebieski? On mnie zaraz załatwi na sto procent.
Ej.
Nie, go tu nie ma.
Ej, jakby gdzie on jest?
Nie, go tu nie ma na pewno.
A może się chowa za wyspą po prostu?
Może... No właśnie.
Bed już
Ten...
No właśnie.
nie!
Nie.
Ale kto się do nas wbił? Myślicie, żółty czy ten niebieski?
Ten...
Tak, żółty, żółty.
Tak, bo jest napisane, że Lucyfer zabił, no żółty gość.
A, rzeczywiście, dobra.
Nie, spoko, i tak trolla zrobimy, bo oni są chyba średni.
Postaramy się przytrollować ostro.
Chodźcie do bazy, może on się kampi na szybcie w bazie.
Mhm. Ale ktoś tam chyba już wbijał.
Nie, no nie widzę go.
Nie ma go, mówię wam, on uciekł, patrzcie, stąd jest most tylko na diamentową wyspę, ale tam go nie ma na pewno. No i na środek też mógł uciec, czemu nie? Ja myślę...
On w sumie mógł pójść do czerwonych nawet.
No dobra, to słuchajcie, trzymamy się razem.
Ale nie.
No serio mógł.
Tak, on mógł, on mógł wszędzie pójść, ale musimy go, do, musimy go wyjaśnić elegancko. Dobra, ja lecę...
Dobra, go wyjaśniamy i potem lecimy.
Y, na środek lecimy chyba, tak? Bo tu nie,
No, agent, co robimy?
Tak.
nic, nic, nic tu po nas chyba.
Tak, chodźmy na środek, to będzie dobry pomysł.
Tylko uważajcie, bo teraz nie mamy łóżka, więc
Dobra, gościu.
On pisze, że po...
fireball...
hey from there, czyli domyślam się, że chodzi mu o diaksy.
Okej, na diaksach jest, spoko.
Ty goście, bo...
Nie, nie, nie.
Zdradził swoją pozycję. Na pewno ma fireball, lepiej tam nie iść teraz.
Nie stój tak na moście.
Dobra, y, bo ja myślałem, że lecimy...
Nie, chodź na środek, chodź na środek.
No to na środek lecieć czy nie? Bo tam jest żółty jeden po prostu. Ja się go trochę wystraszyłem, bo oni mają dobre ulepszenia chyba.
No to zaraz go nie będzie.
Tak myślisz? No dobra, to ja lecę za tobą.
To jest ten, co rozwalił nam łóżko, więc siema, typie.
O ty gość.
Masz w papcie teraz.
Wow, już myślałem, że spadnę. O fuck, gościu.
Nawet ciosu nie zabrał. <laughs> Dobra, to teraz tak. sześć emeraldów dostałem, więc co, robimy...
A, bo on już... Oj. Żółty na diaksowej wyspie jest, jak coś.
O.
Agent, robimy potki, czy raczej właśnie jakiś łuk? Może bym kupił ten z punchem?
Ale mam pomysł na trolla. Moglibyśmy im wodę wylać i w nich z tego łuku strzelać i nie mogliby w ogóle wyjść.
Ej, tak! Zróbmy tak, że im się będzie wlewała woda.
Okej, nie wiem o czym mowa.
No.
Ale dobra, zróbmy to, zróbmy to.
No, no, dobra.
Tak. Dobra, Maciek, ja ci tak wytłumaczę.
Dobra, to czekajcie, najpierw diamentowe zbrojki sobie robimy.
O.
Najpierw diamentowe zbroje. Mam już na dwie.
Okej, to trzeba emerald mieć czy diaksy?
Emeraldy. Jeszcze sześć potrzeba.
Dobra, ja chciałbym się trzymać z wami, bo nie wiem, gdzie jesteście goście.
Pięć jeszcze.
A dobra, jesteśmy <laughs> razem.
Tutaj jest.
I tak, gdzie są kolesie? Gdzie są te typki? Gdzie jest ten niebieski?
Oni są o tam, tak jak tam.
Dobra, to Maciek, masz sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Dobra.
Agent, chodź tutaj. Masz jednego.
Mam sześć, rzeczywiście, fajnie.
O.
Dobra, ja teraz mam sześć, Maciek ma sześć i zbieramy na agenta.
I do czerwonych lecimy.
Nie no, zbieramy jeszcze dla agenta.
A, jeszcze zbieramy emeraldy. Dobra, trzeba poczekać chwilkę.
Bo jak będziemy mieli diamentowe zbrojki, a my nawet nie mamy enchantów.
No gościu, my jesteśmy biedni strasznie na tej arence, naprawdę jest ciężko.
O kurcze. Agent, no to na diaksy lecimy jakieś, nie?
Dobra, to trzeba jakoś ogarnąć to, no bo mają nas na hit.
Dobra, to chodź tutaj, chodźcie do czerwonych.
Dobra, ja lecę za Abrą do czerwonych, bo do nie, tam jest chyba pusto.
Chodźcie do czerwonych i od czerwonych dobudujemy się na diaksy. Taka moja propozycja.
No spoko.
Ja jeszcze zbiorę emeraldy, bo dwie sekundy zostały.
No dobra, dobra.
Okej, to zbieraj śmiało.
Pum, pum, pum. Lecimy, gościu, tutaj bang, skok. Okej, zbiorę sobie nawet to, zobaczymy, co można za to kupić.
Dobra, pyk.
Yy, jakieś sobie ulepszenia kupię, tego i tego.
Żółty ma firebola, uważaj, jest na diaksach, będzie chciał...
I zbrojkę mogę kupić.
Oj,
Ale mam farta.
Nie, nie to chciałem kupić, tutaj jest.
ale masz farta, no.
Dobra, mam diaksową zbroję i jest elegancko, to sobie odłożę, chociaż i tak...
Ale farta.
yy, Nie, w sumie i tak nie mamy łóżka, nie ma co odkładać do Ender Chestu. I na diaksy mie- mieliśmy lecieć. Dobra, to ja, ja mogę się dobudować, patrzcie tutaj.
Właśnie. Y... Nie, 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 bo ciebie zrzucą, zrzucą cię.
Co? Okej, no to może niech agent buduje, bo patrzcie, na tej wyspie po lewej nikogo jeszcze nie
Agent, buduj.
Dobra.
było.
Ale to może nie buduj speed bridgingiem, bo jeszcze spadniesz i będzie lipa. Mordo.
Dobra. To pójdę tak powoli.
Gościu, bo na tej, e, ta, e, ta po prawej może być wyczyszczona, ale po te, na tej po lewej nikogo na pewno nie było.
No, no. A ja będę tutaj stawiał kolejne klocki na wypadek spadania. Będzie bezpieczniej.
Dobra, ja tutaj tak idę, tak patrzę, czy tam ktoś we mnie strzela co chwilę.
Dobra, lecę za chłopakami. Bang, bang, piu, piu.
Dobra, git, git, git. Ej, jest w porządku.
No to jest solidny most, gościu, powiem ci, że jest całkiem duży. Ile diaksów było?
E, ja mam siedem, ale za sekundę będę mieć już osiem, więc to, to jest
Siedem.
Dobra, robimy sharpnessa
już dużo bardzo.
A ile potrzeba?
i z sharpnessem będzie w porządku.
Właśnie y, trzy czy pięć na, na Sharpnessa jeden potrzeba?
Osiem.
osiem aż?
osiem.
Osiem.
Dobra. Na, a na Prota ile?
Pięć.
pięć.
Dobra.
Więc potrzebujemy co najmniej trzynaście teraz. Chodźcie na drugie diaksy, też się dobudujemy do nich.
Ale tam są żółci, ja tam się boję budować.
To tylko patrzcie, czy oni nie podchodzą, to ja będę budował.
Okej, ja będę, ja będę spektował.
Dobra.
Ja ich w ogóle nie widzę, nie wiem, kiedy ostatnio ich widziałem.
No bo może ich faktycznie tam nie być akurat.
No, może tam nie być ich.
I idzie jeden, idzie jeden.
A jest na tej diaksowej wyspie, rzeczywiście. Kurde. O, uważaj, gościu!
Dobra, jestem. No nie, rozwala nam mostek.
Okej, oni są mocni. Oni są mocni chyba.
Dobrze, że powiedziałem, bo normalnie. Bo...
O mygy. Co za goście.
O, tutaj kocek postawiłem.
Ale innych nie widzę, tylko ten jeden jest tutaj.
Jeszcze jednego firebola ma. Co za gość.
Wiem, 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 ale tak próbuję to na... No nie, no nie psuj, gościu. Dopóki
Okej, on
Jeszcze jeden.
nie...
się z nami bawi, ewidentnie.
Dopóki nie mają łuku, to jesteśmy w, w miarę bezpieczni, tak w sumie, nie?
Ja mam potki.
Co ja mogę kupić tutaj?
W sensie mam na niewidzialność.
To spróbujemy kupić. O nie! Silverfish, patrz!
Silverfishe żółte poleciały tutaj.
Co ja mam zrobić? Ha, pomocy, pomocy!
Rozwalaj je.
Już to rozwali.
No właśnie staram się je trafiać i jakoś mi to nie wychodzi, gościu.
Jak on tutaj dorzucił silverfishe?
Wow, ale się przestraszyłem, nie wiedziałem, co się dzieje.
Bo nimi można normalnie jak śnieżkami rzucić.
A, w sumie tak, w sumie tak, no bo to jest śmieszne jakby.
Dobra, gościu, on cały czas się z nami bawi, ale patrzcie, nadal niebieski gdzieś żyje. Myślę, że on się gdzieś kampi po prostu, żeby przeżyć.
On pewnie robi sobie takie ulepszenia, że...
Oj, no możliwe, że jest nawet na naszej wyspie. No i co?
No serio.
Kurczę, no mamy, mamy przypał. Myślę, że nie jesteśmy w super sytuacji.
E, ja nie wiem, co
Oj, ewidentnie nie.
Mieliśmy, mieliśmy potrolować kolesi.
powinienem zrobić, bo mam potkę.
Spróbujmy się może od środka wbić do tych żółtych, chociaż nie, tam nie ma mostu. Kurde, oni to mają... No oni są dobrze ogarnięci.
Ja, ja mam pomysł, żeby
Dobra, ja zgarniam tutaj więcej diaksików.
Dajesz.
wypić potkę na niewidzialność i przejść przez most na środek. I załatwić jakieś emeraldy i tak dalej.
Mhm.
Ale nie mamy pod kim niewidzialność, gościu.
W sensie ja sobie kupiłem akurat.
Okej. To ja nam zaraz zrobię protection.
No to możesz tak zrobić, no. Będziemy mieli prota, będziemy, my już mamy
Dobra.
Uważaj, bo jest dziura, jest dziura w moście.
sharpness, będzie fajnie.
Więc pamiętaj o tym.
Lepiej teraz nie, bo jeden idzie i widzę, że ma akurat y, emeraldy.
Okej, tu jest jeden żółty, rzeczywiście, ej.
No więc...
O gościu, gościu, patrz, on wchodzi do nas, on ma jumpa, on ma jumpa. Pomocy!
O.
Dobra, klepa, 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 klepa.
Klepa, klepa szybko. Dobra, uderzyłem go.
Ale nubek.
Dobra, elegancko, agentix go pyknął.
O, zabiłem go akurat.
Ty, to budujemy, budujemy do nich diaksy.
Fajnie jest.
Patrz, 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 patrz.
Kolejny idzie, kolejny idzie i ma fireballa.
O, okej, dobra, czy musisz uważać, Abra? Oni naprawdę są przykokszeni tutaj. Strzela do mnie!
I rzucił.
O nie, to... Wow, przeżyłem!
Przeżyłeś?
Okej, jestem.
Wow.
Okej, to było dobre. To był fart.
Ej, naprawdę, oni nie są przykokszeni, tylko no kurczę grają na te fireballe na nieszczęsne, no.
Tak, ale mają właśnie bardzo dużo, bardzo dużo itemków. Pewnie mają też... Ale on nawet nie ma diaksowej zbroi.
Ty, łuk musimy kupić. Serio, jak kupimy łuk, to potem już pójdzie.
A za co łuk można kupić? Za emeraldy?
Za złoto.
Za złoto też można.
Złoto. Dobra, ja mam osiemnaście złota. Mogę kupić łuk.
Ten za dwadzieścia cztery by się przydał, co?
Tak, może.
Ym, no to mogę pozbierać, słuchajcie. Możecie mi rzucić. Mam dwadzieścia trzy golda.
O, to akurat ci rzucę.
Patrzcie, niebieski się klepie z żółtym chyba, na środku.
Czy łuk można komuś wyrzucić?
Można.
Okej, to ja kupuję ten łuk dla was i wy się nim jakoś tam podzielicie, ale na strzały.
Tak, może. Tutaj Abrze, bo Abra to taki najlepszy snajper tutaj.
No dobra, dobra.
Słuchaj, rzucam ci, patrz, bang. Tylko że, że, że strzał nie mam, no bo wszystko wydałem. Boję się tych żółtych, ej, dwa razy prawie spadłem na tej arence, już tak mega blisko.
No dobra, zaraz kupię.
Także ja już tutaj, gościu, wolę uważać.
Dobra, ja bym się dobudował na te diaksy do żółtych. Będziemy mieli bezpośrednie pójście, do, jakby drogę do nich.
No to by było, to by było dobre, tylko że oni są, wiesz, czujni chyba.
Dobra.
Tak mi się wydaje.
To możemy budować tak, że po kilka klocków szerokości, to wtedy no nie ma szans spaść.
No tak, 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 wtedy...
Kolejny tam
Patrzcie, gość podchodzi.
Dobra, to ja wam mogę pomóc.
żółty już jest.
Patrzcie.
A no znowu będzie rzucać.
Pyk, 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 pyk.
Co za koleś.
Nie! Spadłem!
Spadł.
Zrzucił mnie!
No jak?
Spadłeś?
No dlaczego tylko on spada?
No...
Dobra, agent, chodź rozwalimy ich szybko i eluwa.
Słuchajcie, teraz, teraz daję wam dosłownie minutkę i macie ich pokonać. Bo to nie było cool.
Nie, serio, agent, chodź rozwalimy ich teraz.
Dobra.
Dawaj na środek i eluwa.
Powiedzieliście, że jak będziecie się budować po kilka klocków jako most, no to że będzie spoczko. No ja myślałem, dobra, sobie wejdę na most, pomogę wam budować, no ale nic się nie stało. Słuchajcie, fireballami daję.
Rzucił fireballa.
Nie!
No nie,
Nie wierzę.
Spadłem!
spadliście we dwójkę, gościu!
Spadłem.
No jak on pokona?
Jak to jest możliwe?
Ja.
Gościu.
Co się stało?
Ja myślałem, że tutaj będzie epicki troll na żółtej, a oni nas... No bądź co bądź, ale wyjaśnili nas tymi fireballami, no pyknęli nas.
Ej, ale naprawdę, oni, patrz, w klepie jeden na jeden nie mieli żadnych szans.
O.
Oh my god.
Dobra, no słuchajcie, nie udało się wygrać, ale i tak arenka była śmieszna dosyć. Yy, także... Także no co, no chyba tyle starczy. Słuchajcie, pamiętajcie koniecznie o subskrypcji, dzwoneczku i łapce w górę, bo to jest mega ważne. Yy, graliśmy sobie z Agentixem i z Abrą. Napiszcie, czy wam się podobało. No i oczywiście jutro kolejny odcinek, także wbijajcie jutro. Gościu, co tu się stało?
Łe.
Nie wiem, także się pożegnajcie, chłopaki.
Elo.
Siema.
No i do jutra. Yo!